Dla mnie taniec współczesny to jest ruch.
Przede wszystkim odarty z pewnych kanonów estetycznych, które obowiązywały wcześniej, czy obowiązują wciąż w środowisku takiego tańca bardziej teatralnego.
To jest um, to, co robimy codziennie.
O, ciekawe, właściwie cały czas się tym tematem zajmuję. No na pewno jest to jakaś przestrzeń tańca, w którym dozwolone są bardzo różnego rodzaju metody, strategie, w którym ciało dąży do pewnego rodzaju naturalności. No jest to forma ekspresji, jest to forma dyskursu. No bardzo wiele zależy o, o, o jakim tańcu współczesnym mówimy i jakby kto się pod nim podpisuje.
Że dla mnie taniec współczesny to jest przede wszystkim przyjemność.
Wszystko, co się współcześnie wytwarza w tańcu i nie odnosi się do jakiejś tradycji tanecznej, skodyfikowanej, moim zdaniem jest tańcem współczesnym.
Tak mi się kojarzy jako forma ba- bardzo otwarta, pozbawiona właśnie jakichś stricte zam-, zam-, zamkniętych e, takich form e, do, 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 do powtarzania i mm, że jest, o, że jest żywy.